Cześć, witam Cię w pierwszym odcinku Szybkiej Piątki, czyli programu, gdzie będę przedstawiać krótkie ciekawostki historyczne. Nie przedłużając, przejdźmy do pierwszej. jeden. Wszyscy znamy koty jako zwierzęta domowe lub podwórkowe, ale czy ktoś z Was znał je jako tarczę? Persowie na pewno. Otóż w bitwie pod Peluzium w pięćset dwudziestym piątym roku przed naszą erą perscy żołnierze wykorzystywali koty jako tarczę przeciwko Egipcjanom, ponieważ ci drudzy uważali jako istoty boskie i ich religia zabraniała krzywdzenia kotów. Niby śmieszne, ale wciąż lepsze niż wierzenie w latające spaghetti. dwa. Ostatni z potomków Napoleona Bonaparte, czyli Hieronim Bonaparte, zmarł w bardzo nietypowy sposób. Otóż wyprowadzając swojego psa, potknął się o jego smycz, upadł i skręcił sobie kark. Mógł sobie wybrać kota. trzy. Skoro już jesteśmy przy Napoleonie Bonaparte, to pewnego razu sam cesarz, przejeżdżając przez malutkie francuskie miasteczko, zdziwił się, że nie przywitano go w odpowiedni sposób, czyli salwą armat. Zdziwiony tym, poszedł do samego burmistrza i spytał się go, dlaczego nie oddano właśnie tej owej salwy. Bur-, burmistrz na to: no, z powodów jest dwadzieścia. Po pierwsze, nie mamy armat. Po drugie, dziękuję, to pierwsze wystarczy. To się nazywa wyrozumiałość. cztery. Raczej większość z Was lubi pić piwo, prawda? Amerykańscy żołnierze również, lecz podczas wojny w Wietnamie było ono rarytasem. Jeden z żołnierzy, a dokładniej John Chickie Donohue, postanowił coś z tym zrobić. I w taki oto sposób przemycił piwo z Nowego Jorku aż do strefy wojennej w Wietnamie. Było to tak epickie, że nakręcono o tym dokument o podtytule Greatest Beer Run Ever, czyli na nasze najlepszy wypad po piwo, który sam osobiście szczerze Wam polecam obejrzeć. pięć. piętnastego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku amerykański pancernik U S S Wisconsin otrzymał swoje pierwsze trafienie. Nabrzeżna bateria północno-koreańska wystrzeliła w owy okręt cztery pociski o kalibrze sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, trafiając tylko jednym w osłonę działa czterdziestomilimetrowego, powodując mikroskopijne na skalę całego okrętu uszkodzenia. Wisconsin zniszczył ową baterię pełną salwą z dział kalibru czterysta sześć milimetrów, co pewnie wyglądało tak. Po zniszczeniu jeden z okrętów eskortowych nadał na pancernik wiadomość o treści: spokojnie, spokojnie. No, co tu dużo mówić.
Mają rozmach, skurwysyny.
I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za jego obejrzenie. Jeżeli ma-, też masz jakąś śmieszną, ciekawą historię, to zostaw komentarz pod spodem. Jeżeli Ci się spodobał odcinek, to zostaw łapkę w górę. A jeżeli chcesz więcej, to zasubskrybuj mój kanał. Dzięki, cześć.